Siemano! Dzisiaj sobie pogramy w jakąś grę nudną. Nie wiem, czy no są jakieś głupie stworki, przed którymi trzeba uciekać. Tej gry prawie, że się nie da. Czemu się nie mogę uciekać, ale gdzie? Nie! Nie wiem nawet, o co tu chodzi. <laughs> Straszne one są. Straszna gra, przełączamy od razu. Bo pomyślmy, że może już nic nie